Dzień dobry, witam wszystkich zgromadzonych na letnich pokazach biologicznych, chemicznych, fizycznych. Zaproszę najpierw panią dyrektor, żeby was wszystkich przywitała i oficjalnie rozpoczęła nasze wydarzenie, a potem przejdziemy do tego, na co czekacie wszyscy. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Ponieważ wszyscy bardzo, bardzo, bardzo pragniecie zobaczyć, co tutaj się będzie za chwilę działo, to ja powiem bardzo krótko. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło widzieć Was tutaj tak licznie zgromadzonych. Będą się działy cuda i inne dziwne rzeczy, które mam nadzieję Wy jako bardziej biegli w dziedzinie chemiczno-biologiczno-fizycznej zrozumiecie bez większych problemów. Ja, jak będę miała problem, udam się jutro do Was z prośbą o wyjaśnienie.
Mianowicie zajmiemy się dzisiaj mechaniką lotu, można powiedzieć biomechaniką lotu. Było takie powiedzenie kiedyś, na początku XX wieku, trzmiel zgodnie z prawami fizyki nie powinien latać, ale on nie zna tych praw fizyki i lata. Co to miało na celu? No, po pierwsze unaocznić to, że jest mnóstwo praw fizyki, które nie znamy, ale tak naprawdę było podobno wypowiedziane prześmiewczo względem fizyków, bo początek XX wieku to był taki intensywny rozwój fizyki i fizycy bardzo z góry patrzyli na wszystkich, że co to oni już nie wiedzą o świecie i tak dalej. No i teraz pytanie, jak z tym trzmielem, tak, że no nie zna praw fizyki, więc lata, ale teoretycznie nie powinien latać. Wzięło się to z tego, że ludzie porównywali lot zwierząt do lotu samolotów. No i teraz jak sprawa się ma z lotem samolotów? Pewnie o tym wiecie z fizyki, że jak skrzydło jest odpowiednio ukształtowane, to napotyka na strugę powietrza. I część tych cząsteczek powietrza będzie się poruszało pod skrzydłem, a część będzie się poruszało nad skrzydłem. Te, które są nad skrzydłem, one muszą pokonać dłuższą drogę. Skrzydło się porusza z jedną prędkością, więc z tą samą prędkością przecina powietrze, tak? Efekt tego jest taki, że skoro ma być ta sama ilość powietrza tu naciera na tą część skrzydła, to ona ma do pokonania większą drogę. Żeby pokonać tą drogę, bo tu jest wypukłe, to musi się poruszać szybciej. Te cząsteczki muszą się rozrzedzić, muszą się jakby rozciągnąć na dłuższej drodze. Tak? No i w efekcie macie coś takiego, że pod skrzydłem cząsteczki poruszają się bliżej siebie, stłoczone na krótszym dystansie, nad skrzydłem na dłuższym dystansie poruszają się rozrzedzone. Więc tu mamy na górze niższe ciśnienie, tu mamy na dole wyższe ciśnienie i skrzydło jest unoszone. Tak? Tak powstaje siła nośna. Tak mniej więcej można powiedzieć, że działa skrzydło ptaka, bo skrzydła ptaka są najbardziej zbliżone do skrzydeł samolotu. Do tego, żeby latać, To potrzebna jest nam siła nośna, tak? Ale żeby ta siła nośna była, to powietrze musi opływać skrzydło. A żeby powietrze opływało skrzydło, to potrzebny jest nam jeszcze ciąg. Ptaki, owady nie mają żadnych silników, które wytwarzałyby siłę nośną. Ale mają za to skrzydła, którymi mogą robić coś, czego nie mogą robić samoloty, czyli mogą tymi skrzydłami co robić? Ruszać, tak? I przed skrzydłami zwierząt latających stoją dwa zadania. One mają wytworzyć ciąg, czyli pociągnąć zwierzę do przodu i wytworzyć siłę nośną, tak? Zagłębiając się w to, jak latają owady, no to się wpakowałem. Dlatego, że jak zacząłem grzebać, grzebać i grzebać, to okazało się, że to nie jest wcale takie proste. Dzisiaj spróbuję Wam takie najważniejsze rzeczy, najważniejsze ustalenia, co się do tej pory udało naukowcom zrobić, a badają to od początku XX wieku. Takie powiedzmy najbardziej aerodynamiczne, współczesne badania zaczęły się w 1974 roku i do dzisiaj nie zostały zakończone jeszcze te badania. Jak to wygląda w przypadku owadów? Zacznę od tego, że owady inaczej machają skrzydłami niż machają ptaki. Ptak porusza skrzydłem w ten sposób, że do skrzydła są przyczepione mięśnie. No nie? Tutaj mięśnie piersiowe ciągną skrzydło w dół, mięśnie grzbietu ciągną skrzydło do góry. Skrzydła, jak policzycie, jaką powierzchnię mają skrzydła pszczoły albo skrzydła trzmiela, to okazuje się, że one mają za małą powierzchnię, żeby wytworzyć siłę ciągu, siłę nośną taką, żeby to zwierzę unieść w powietrze. Bardzo prymitywne owady latające jak ważki albo na przykład jętki, one faktycznie poruszają skrzydłem w ten sposób, jak poruszają ptaki, czyli do skrzydeł przyczepione są mięśnie. Natomiast pozostałe owady latają w trochę inny sposób. Pozostałych owadów jest tak, że te owady mają dwie grupy mięśni. Jedne mięśnie przebiegają tak pionowo, a drugie mięśnie przebiegają wzdłuż ciała. Te mięśnie powodują zmianę kształtu całego ciała zwierzęcia. Teraz, gdy tu macie mięśnie, które są w poprzek, jak się kurczą te mięśnie wzdłużne, to się grzbiet i brzuch oddala. Jak się kurczą te mięśnie pionowe, to strona brzuszna i grzbietowa się do siebie zbliżają. I to powoduje ruch skrzydeł. Nie dałoby się osiągnąć takiej szybkości pracy skrzydeł, gdyby przyczepić do nich bezpośrednio mięśnie. One wywołują rezonans skrzydeł. To znaczy, one wprawiają ciało w drgania w pewnej częstotliwości, natomiast od tych drgań wprawiane są w drgania skrzydła. Jeden skurcz mięśni wywołuje kilka drgań skrzydeł, po czym znowu skurcz mięśni i kilka drgań skrzydeł. Niektóre owady robią na przykład coś takiego, że gdy skrzydła mają na górze, czyli ja musiał tam gdzieś ze sobą sobie klasnąć rękami, to w momencie, kiedy te skrzydła ze sobą na grzbiecie złączą, to je gwałtownie rozłączają. I wtedy nad owadem pojawia się podciśnienie.
To podciśnienie, czyli ciśnienie mniejsze niż pod owadem, powoduje, że owad jest pchany do góry. Tak? Więc nie dość, że skrzydła tworzą siłę nośną, to jeszcze to klaskanie skrzydłami może powodować powstawanie dodatkowej siły nośnej. Owady potrafią nad skrzydłem wytwarzać wiry. A teraz, co to jest wir? Wir to jest taka masa rozrzedzonego płynu, w którym powstaje podciśnienie. I teraz, jeżeli zwierzęciu się uda taki wir wytworzyć nad skrzydłem, to nad skrzydłem znowu wytwarza co? Mniejsze ciśnienie. Te wiry, one też powstają nad skrzydłami samolotu, tylko że w mniejszym stopniu, ale one są niebezpieczne, bo one w pewnym momencie powodują ten efekt przeciągnięcia, czyli oderwania się powietrza od skrzydła i spadania. I my do dzisiaj nie wiemy, po pierwsze, jak to jest, że owad potrafi te wiry wykształcić, nie mamy zielonego pojęcia. I nie mamy jeszcze bardziej zielonego pojęcia, jak to jest, że te wiry się nie odrywają. Zmierzając do końca. Tak na dobrą sprawę, to co ktoś powiedział 120 lat temu, trzmiel lata wbrew prawom fizyki, bo nie zna tych praw fizyki, no to niestety to się nie zdezaktualizowało. Bo my do dzisiaj, zgodnie z tym, co wiemy o prawach fizyki i o prawach lotu, on nie powinien co? Latać. I my do dzisiaj nie wiemy, jak to się dzieje, dlaczego to jest tak wydajne energetycznie. Próbujemy to naśladować, ale jeszcze jest nam bardzo, bardzo daleko do tego, żeby osiągnąć taką wydajność lotu, taką korzystną energetykę lotu, jaką mają owady, jaką mają pszczoły. Tutaj ukłon w stronę chemii, materiałoznawstwa i tak dalej. Na razie nie mamy takich materiałów, które pozwalałyby nam naśladować ten ruch, byłyby na tyle wytrzymałe, żeby to przenieść na większą skalę i korzystać z takich samych dobrodziejstw lotu, jakimi dysponują owady. Więc na dzień dzisiejszy dalej trzmiel lata, bo nie zna praw czego? Fizyki. Jakby je znał, to by przestał latać. Także dziękuję Państwu bardzo.
Nitrogenium to azot, a nitrozwiązki bezpyłowo się spala. No, jak ja zrobiłam takie bawełniane płatki? No, tak jak najbardziej. No, czym sobie podziałałam? Następna rzecz, jesteśmy sobie w takich dosyć kolorowych rejonach. Czerwony roztwór, niebieski roztwór. Co by pan Zamojski powiedział, jak ja je zmieszam? Sprawdzi. No tak, nie? Jest? Jest. Jest fioletowy? Jest fioletowy. Dobra. Zgadza się, tak? To, że tutaj prawa plastyki zostały zachowane. No to czerwony i niebieski, tak?
No to cały czas niebieski. Coś nie bardzo. To prawa plastyki coś nie bardzo. To samo. No. To nie działają te prawa plastyki. Jak to nie działają te prawa plastyki? Kto wyjaśni? To nie były farbki, nie? Tu były farbki. I prawa plastyki działają. Natomiast co tam było? No. Tutaj również są różne wskaźniki. Również są różne wskaźniki, no można się domyślać. Tu jest akurat ten nasz niebieski błękit tymolowy, tutaj jest oranż, tutaj jest fenoloftaleina, to znaczy się tutaj na pewno jest wodny roztwór jakiegoś wodorotlenku. Tutaj mamy sok z czerwonych, sok z borówek, a tutaj jest sok z kapusty. I teraz sobie wprowadzimy no niewielką ilość takiej magicznej substancji naszej dzisiejszej, głównej, a mianowicie takie ładne kawałeczki tutaj mamy. Bardzo dobrze, zestalony dwutlenek węgla. Teraz ten nasz suchy lód, czyli zestalony dwutlenek węgla ulega sublimacji. To nie będzie taki szybki proces. Oczekujemy oczywiście zmiany barwy tych wskaźników, które są w tych roztworach. Dobrze, mamy sobie, zobaczcie tutaj teraz tak, mamy niebieski roztwór o nieznanym stężeniu i tutaj mamy kwas solny tym razem. No na razie nic jeszcze ciekawego się nie wydarzyło. Zanim się wymiesza w całym cylindrze. No już powoli. Widać, że od góry jony H+ już dotarły do jonów OH-. O, już się stykło. I teraz zmiana barwy jest lepiej widzialna. Chociaż żółty, widzicie, nie zobaczyliśmy żółtego. Teraz mamy czerwony. I czerwony chyba kolor występuje w roztworach odczynie kwasowych, bo dodaje kwas. Natomiast teraz, jeżeli z powrotem tam, zobaczcie, wprowadzę sobie niewielką ilość wodorotlenku, ten wodorotlenek się nam rozpuści.
Widzicie, żółty już na dole, zielony, niebieski, nawet w jednym czasie można zobaczyć wszystkie kolory naraz. Tak jest. Tu już jest odczyn zasadowy, tu już się mieszają. Na górze jeszcze mamy odczyn kwasowy, jeszcze jony H+. No i już. Brakło jednak, widzicie, po wymieszaniu. Oj, teraz to już za dużo dodane jest oczywiście. I tak można, dopóki naczynia starczy. O, dobrze jest, nieźle, brawo. Dalej, z daleka, z daleka. Nie odważycie się w ręce, nie? No i tak zobaczcie, ta mama ma takie płatki w łazience. O, teraz będzie mocniejszy trochę. O, to znitrowane było mocno. Hubert, dla ciebie 3 płatki. Masz okulary, masz, przymruż oczy. Zamknięty nos. O! Jezu, żyje. Ile jeszcze dwóch panów, tak? No i była sobie nitroceluloza. Ostrożnie. No dwa, zostały dwa, nikt chętny. Oj. I teraz tak, mam tutaj na koniec takie doświadczenie, które się nazywa reakcja zegarowa. Reakcja zegarowa, oj, znana, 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 ileś tam już lat, jak nie 150. I teraz tak, co ja tu mam ciekawego? No mam nadzieję, że wyjdzie, chociaż wiecie, to czasami jest złośliwość rzeczy, niekoniecznie martwych, ale substancji na pewno. Jony, mam rozpuszczony jodek potasu, mam rozpuszczony tiosiarczan sodu, między nimi nie ma reakcji, plus skrobia jest w kolbie. Natomiast w zleweczkach jest środowisko kwasowe. Musi być oddzielnie, dlatego że tak to niestety tiosiarczan reaguje nam tiosiarczan z jonami H+ i powstaje wolna siarka, roztwór mętnieje. No więc wiecie, no. Mam nadzieję, że wyjdzie, chociaż może nie. Dobra, wprowadzam sobie, mam nadzieję, że się nie urwie, wprowadzam sobie równocześnie kwas solny z wodą utlenioną do wszystkich naraz. Mam zamiar zdążyć jeszcze wszystkie naraz wymieszać. Mieszanie, jak wiecie, sprzyja reakcji.
No i niestety musimy czekać. Jak długo, nie wiem.
Uwaga. Proszę Państwa, pierwsze doświadczenie z przewodnictwa cieplnego, czyli tak. Dobra, proszę Państwa, koniec żartów już. Fizyka to poważny przedmiot. Więc, patrzcie, co mamy? Mamy gaz, który się pali, zagadnienie związane z fizyką, z chemią. No i uwaga, mamy dwie siatki. Dwie siatki najlepiej, żeby były wykonane z przewodnika cieplnego. I nasze zadanie na czym będzie polegało? Proszę zwrócić uwagę, my tymi siatkami chcemy zdławić płomień, ok? Chcemy, każdy rozumie całą ideę. Siatkami chcę zdławić płomień, ustawiam siatkę. Patrzcie w przestrzeń pomiędzy siatkami. Czy pomiędzy siatkami widać płomień? Nie wiem. Nie wiem, kto chce, to ci z początkowych... No, teraz w ogóle go nie ma. Dobra, jeszcze raz. Czy jeszcze raz? Mamy płomień, pomiędzy siatkami nie ma płomienia, ok? Pomiędzy siatkami nie ma płomienia. Pytanie za 100 punktów, bardzo trudne. Uwaga, czy jak dosuwamy siatki do płomienia, czy cały gaz w efekcie się spalił, czy się nie spalił?
Nie.
Jeszcze raz. Dobrze, więc sprawdzimy, bo na słowo nie ma co wierzyć. Zobaczcie jeszcze raz. Patrzcie, zwróćcie uwagę tutaj. Cały płomień jest nad siatką. Widzi każdy? Doświadczenie będzie takie. Płomień będziemy mieli pod siatką, między siatkami nie będziemy mieli płomienia i nad siatkami będziemy mieli płomień. Czy każdy widzi, że nad... jest? Pytanie do fizyków, pytanie do chemików, bo tak naprawdę pytanie z obu dziedzin. Czego? Inaczej. Gaz się pali, gaz się nie pali, a 100% gaz się cały nie spalił, bo się pali nad siatkami. Co jest przyczyną tego? Odpowiedź jest taka. Specjalnie wzięliśmy siatki, przepraszam, metal, dobry przewodnik, ponieważ siatki zabierają ciepło od płomienia. Ale żeby gaz się mógł palić, my musimy ten gaz zapalić. Z punktu widzenia chemii, żeby coś zapalić, to tak naprawdę muszę mu dostarczyć energii, żeby to ciało osiągnęło minimum temperaturę tak zwanego zapłonu.
Siatki zabierają energię cieplną od gazu. W efekcie gazowi temperatura maleje i gaz osiąga tak niską temperaturę, że jest ta temperatura poniżej temperatury za... Czyli automatycznie dlatego gaz się nie może palić, bo ma za niską temperaturę. Zajmiemy się teraz aerodynamiką, czyli tym, co poruszył pan Wolski, czyli problemem ogólnie latania. Spojrzymy na to wszystko po, że tak powiem, kawałek po kawałku. A przy okazji będę zadawał pytania i prosił o odpowiedź, ok? Każdy na pewno słyszał słowo ciśnienie. Mamy ciśnienie wody w kranach i tak dalej. Mamy też ciśnienie powietrza. Mam ustawiony odkurzacz na dmuchanie. I co robi? Wieje w waszą stronę? Czuć, że wieje? No tak? Czuć? Duże ciśnienie w miarę daje? Nie jest tragedia? O, tak powiem lepiej. Im szybciej dmucha, tak mocniej, czuję taka, nie wiem, zawierucha. Większe ciśnienie wywiera ten płyn, czy mniejsze ciśnienie?
Większe.
Każdy jest pewien? 100%? Bo my to nagrywamy i później odtworzymy, kto co mówi. Zobaczymy, jak daleko poleci ping-pong, dobrze? W porządku? Nie martwcie się nic. Jak ktoś 30 głębi do? No, szału nie ma. To ja wam powiem, ktoś powie, Kieszkowski, sprawa jest prosta. Masz specjalnie tak wyprofilowany ten lejek, żeby było czary ma ry. No być może i macie rację, bo wiadomo, że znany jestem z kłamania. To biorę zwykły lejek. Po angielsku siarać, tak? Zgadza się? No i co? I zagadka! I to duża zagadka, mam rację? Zakładamy. Zakładamy. Odpalamy rakietę. Wiadomo, że dmucha. Jest to mega dyskusji. Zgadza się? Uwaga, proszę Państwa. Biorę płytę CD. Tegoroczna matura z informatyki dane. Bawcie się teraz. Muzyka przyjemna dla uszu. Wytłumaczenie tamto upadło, bo tu niestety jest płaska powierzchnia, ale teraz powiem, Kieszkowski, pomaga ci ten otwór. No to teraz niestety już mam płytę, no może nie CD, ale bez dziury. Żeby było wszystko jasne, już na boki nam, widać? Na boki nam uciec nie może. Każdy widzi? Gotowi? Start.
No i jest problem nieziemski. Bo tak naprawdę mam parę rodzajów ciśnień. Rozumiemy? My kojarzymy ciśnienie hydrostatyczne, bo umiemy wzór rho GH. No ale nawet głupi problem ciśnienia w ogumieniu, w kole. Już tam nie ma żadnego G ani H. Opona nie jest wysoka na pół metra, a jednak ciśnienie może być duże. Zgadza się? I okazuje się, że jeszcze raz wyliczam dwa znane mi ciśnienia. Ciśnienie wynikające z faktu, że ja tam wprowadzę dużo powietrza, na przykład do koła. Pierwsze ciśnienie. Ciśnienie wynikające z faktu, że mam płyn na dużą wysokość. Ciśnienie hydrostatyczne. I okazuje się, że jeszcze jest trzeci rodzaj ciśnienia. Ten rodzaj, który poruszyłem na początku. To ciśnienie, które wywiera ciecz czy gaz, gdy jest w ruchu. To są niezależne ciśnienia, a mi się wydawało, że ciśnienie to po prostu ciśnienie. Rozumiemy? I raz obserwuję jedno duże ciśnienie, a mylnie sobie go kojarzę z drugim. Rozumiemy? W przypadku, gdy dmucham, mam duże ciśnienie hydrodynamiczne. Rozumie każdy mnie? W przypadku, gdy jestem na dużej głębokości pod wodą i każdy mówi, o, zgniotło ten statek, mam duże ciśnienie hydrostatyczne. Rozumiemy? A w przypadku, gdy wypuszczam z koła powietrze, to mam trzeci rodzaj ciśnienia. Rozumiemy? I niestety jest jedna reguła. Jest jedna reguła, bo już wyjaśniam paradoks, tylko tego nie widać. Jest jedna reguła, która mówi, jeżeli mam układ, to suma tych trzech ciśnień zawsze jest taka. Czyli jeżeli będę zwiększał jedno ciśnienie, to skoro suma ma pozostać taka sama, to tamten, przynajmniej jeden z tamtych pozostałych ciśnień musi maleć, żeby dać to samo sumę. Ale skoro tu wzrośnie ciśnienie hydrodynamiczne, to pozostałe ciśnienia tu muszą bardzo, a tu jest ciśnienie atmosfery. Ciśnienie atmosferyczne jest większe od sumy pozostałych dwóch. Dynamiczne przelatuje bokiem, czyli to ciśnienie atmosferyczne dogniata ping-ponga do lejka. Rozumiemy? Ok? Czy po ludzku wytłumaczyłem?